Dom, który milczał.
Rozdział pierwszy.
Zwłoki musiały tu wisieć od dłuższego czasu. Przenikliwy swąd wwiercał się w nozdrza. Lina była prawie niewidoczna w obrębie szyi, głęboko zagłębiona w rozkładającej się tkance. Pod wisielcem znajdowała się duża kałuża lepkiej mazi i płynów ustrojowych, częściowo wsiąkniętych w napęczniałą drewnianą podłogę, przypominająca wyciek oleju silnikowego spod starego samochodu. Skóra na twarzy nienaturalnie zwisała, odsłaniając kości policzkowe. Muchy co chwila zmieniały położenie, szukając najmiększych miejsc na ciele. Konrad stał chwilę bez ruchu, przyglądając się znalezisku. Pracował od siedmiu lat w policji kryminalnej, co przyzwyczaiło go do smrodu zgnilizny i nieludzkich widoków. Niemniej jednak śmierć zawsze robiła na nim wrażenie. Ofiara była płci męskiej, średniego wzrostu. Zaawansowany rozkład sprawiał, że ciężko było ocenić wagę i wiek denata. Na pewno nie był to staruszek, raczej mężczyzna w średnim wieku. Ubrany w białą koszulę, która miejscami zżółkła od wilgotnego, martwego ciała. Czarne materiałowe spodnie przywarły do gnijących ud. Garderobę miał kompletną, nie licząc brakującego czarnego mokasyna na prawej stopie. Cała konstrukcja była delikatna i krucha, jak domek z kart, gotowy runąć od najlżejszego podmuchu wiatru. Do niewielkiej izby wszedł Michał, partner Konrada, od roku na stanowisku podkomisarza. Lubił z nim współpracować. Może nie był to wymarzony wspólnik, bo swoją gadatliwością i roztrzepaniem potrafił utrudnić sprawy, ale miał jedną cechę, którą Konrad cenił najbardziej – lojalność. Kurwa, co za smród, syknął Michał, zasłaniając dłonią usta i nos. Jak myślisz, ile czasu tu wisi? Boże, uchylmy jakieś pieprzone okno, bo zaraz puszczę pawia. Nie rób tego, krzyknął ostrzegawczo Konrad, gdy Michał sięgnął już po klamkę drewnianej futryny. Boisz się, że cię przewieje? Wolę dostać skrętu szyi, niż oddychać tym gównem. Boję się, że zamiast wdychać to gówno, będziesz musiał się w nim zaraz taplać, zbierając je z podłogi. Koleś trzyma się chyba tylko na resztkach włókien mięśniowych i przegniłej skórze, a ty nie zamknąłeś drzwi. Otwierając okno, zrobisz tu przeciąg. Michał odszedł od okna i ostrożnie przechodząc obok ciała podszedł do drzwi, łapczywie wciągając świeże powietrze z zewnątrz przez uchyloną szparę. Ja uważam, że co najmniej tydzień zdążył zasmrodzić całe pomieszczenie, powiedział z obrzydzeniem młodszy podinspektor. W Wydziale Kryminalnym Michał Płażyński pracował od dwóch lat i nie zdążył jeszcze przyzwyczaić swoich zmysłów do paskudnych widoków i zapachów. Sprawy, które prowadził dotąd, dotyczyły napadów i strzelanin, a ciała odnajdywano szybko, jeszcze świeże, bez widocznych procesów gnilnych. A jak szybko po śmierci ciało zaczyna się rozkładać? Zapytał przekornie Konrad. No nie wiem, po jakichś trzech dniach? Ciało zaczyna się rozkładać już po dwóch minutach od ustania krążenia.
Konrad nieraz był zdumiony niewiedzą swojego kolegi. Mimo to mu to nie przeszkadzało. Lubił być osobą decyzyjną, przejmować inicjatywę. Nienawidził ludzi narzucających innym swoje zdanie, chociaż sam taki bywał. Zdecydowanie grał pierwsze skrzypce w tym duecie. Raporty i papierkową robotę pozostawiał partnerowi. Taki układ pasował im obydwojgu. Czyli co uważasz, że krócej? Nie, uważam, że znacznie dłużej, sądząc po stanie denata. Ale nie jestem antropologiem, więc nie mi oceniać. A tak w ogóle to kiedy ma się tu pojawić Mielcarek? Już jest w drodze. Mieli jakąś awarię w prosektorium i ma obsuwę. Konrad zaczął rozglądać się po pomieszczeniu. Izba, w której stali, nie była duża. W rogu znajdowała się kaflowa kuchnia z fajerkami i pojemnikiem na popiół. Pod oknem stał drewniany stół, na którym odpadała biała farba, zarówno z nóg, jak i z blatu. Przy stole stały dwa krzesła pokryte grubą warstwą kurzu. Na blacie ustawiono zdobiony kwiatami pojemnik przypominający cukiernicę, zdecydowanie najładniejszy przedmiot w ciemnej, ponurej izbie. Ściany były białe, lecz pokryte licznymi pożółkłymi plamami i czarnymi okopceniami przy suficie, jak to często bywało w starych chatach ogrzewanych kuchnią kaflową. Ten dom musi mieć ze sto lat, zauważył Michał, wskazując na biały drewniany kredens przy drzwiach prowadzących do drugiego pomieszczenia, gdzie stała sprężynowa prycza i niewielki stolik. Moja babcia miała taki mebel, westchnął. Był paskudny i mało praktyczny jak na swoją wagę i rozmiary, ale za to nie do zajechania. Od pokoleń w naszej rodzinie. Mimo usilnych prób matki, babcia nie chciała nawet słyszeć o pozbyciu się rupiecia. Stare meble widziały rzeczy i były świadkami wydarzeń, których nie pamiętają najstarsi żyjący ludzie, powiedział Konrad, wyciągając z kieszeni wibrujący telefon. Kaśka, mruknął pod nosem i odrzucił połączenie. Gdyby tylko mogły gadać, nasza praca byłaby o wiele prostsza, uśmiechnął się Michał. W rzeczywistości sytuacja mocno nim wstrząsnęła. Nigdy wcześniej nie miał do czynienia z takim widokiem.
Przy Konradzie zawsze starał się grać twardego, chłodnego glinę, kierującego się logiką i faktami. Jednak w obliczu tej sceny jego maska traciła wiarygodność. Myślisz, że to samobójstwo? Zapytał. Człowiek wisi na sznurze przywiązanym do belki, dobry metr nad podłogą. Na pierwszy rzut oka wygląda to na typowe samobójstwo. To najczęstsza metoda odbierania sobie życia. Widziałem już ludzi powieszonych na sznurówkach, przywiązanych do kraty w więziennej celi, na bramach wjazdowych, przed domami byłych dziewczyn, a nawet na klamkach drzwi. Każda metoda jest dobra, byle skuteczna. Tu jednak zastanawia mnie coś innego. Gdzie jest przedmiot, na który wszedł, żeby przymocować linę do belki, a potem zeskoczyć? Przecież się na nią nie wdrapał. Belka jest może dwadzieścia centymetrów od stropu. Rozejrzeli się po izbie. Krzesła stoją przy stole, a poza nimi nie ma tu żadnych taboretów czy stołków. No i brak drugiego buta, zauważył Konrad, drapiąc się po policzku.
Myślisz więc, że ktoś mu pomógł? Rzucił Płażyński z wyczuwalną ekscytacją w głosie. Być może. Na pewno nie można tego wykluczyć. Gdzie do cholery jest Mielcarek ze swoją ekipą? Michał wyjął telefon z kieszeni szarego płaszcza i wybrał numer. Dobra, okej, wyjdziemy po was, powiedział, po czym się rozłączył. Już są, wjeżdżają na teren gospodarstwa. Konrad i Michał wyszli z chaty, łapczywie wciągając świeże powietrze. Dookoła rozciągał się gęsty sosnowy las, a chłodne, żywiczne powietrze przynosiło chwilową ulgę. Smród zgnilizny wciąż jednak pozostawał w ustach jak obrzydliwy posmak. Biały Fiat Ducato stał już zaparkowany obok policyjnego radiowozu. Ze środka wyszedł antropolog Stanisław Mielcarek wraz z czterema podopiecznymi, wszyscy ubrani w białe kombinezony z kapturami. Kadeci od razu zaczęli wypakowywać sprzęt z busa. Mam nadzieję, że niczego nie zadeptaliście, krzyknął antropolog do zbliżających się podinspektorów. Staraliśmy się być ostrożni, odpowiedział z przekąsem Michał. Panowie znali się bardzo dobrze. Konrad od lat współpracował ze Staśkiem przy różnych sprawach i zawsze mógł liczyć zarówno na jego skrupulatność, jak i rzetelność. Miał wrażenie, że ten człowiek autentycznie kocha to, co robi. Mielcarek był wykładowcą na Uniwersytecie Warszawskim na Wydziale Biologiczno-Chemicznym. Potrafił przekazywać studentom wiedzę bez zanudzania ich na śmierć, za co był wyjątkowo ceniony. Do tego stopnia, że pięćdziesięciosześciolatek regularnie otrzymywał liściki i karteczki z wyrazami zachwytu od studentek młodszych o połowę. Doktor Mielcarek był jednak człowiekiem starej daty, twardo trzymającym się zasad i przyrzekł wierność jednej kobiecie aż do śmierci, co zapewne rozczarowało sporą grupę jego młodszych admiratorek. Był smakoszem piwa i popijając je z kolegami lubił cytować fragmenty tej korespondencji, podkreślając, że prawdziwie pociągający jest światły umysł, a nie napompowany biceps czy szeroka klata. Sądząc po jego popularności, trudno było się z nim nie zgodzić. Witam podinspektorów, skinął głową. Cześć, Stasiek, odpowiedział Konrad. Widzę, że miło zaczęliście ten piątkowy poranek. Konrad zastanowił się chwilę, czy to żart, czy powaga. Znając zamiłowanie antropologa do jego pracy, wiedział, że taka sprawa jest dla niego prawdziwą gratką. Zapowiadało się całkiem nieźle. Przyjechaliśmy na wieś, cisza, spokój, świeże powietrze, tylko widoki trochę paskudne. Sam ocenisz. Marcin, zaprowadź Staśka z ekipą na miejsce. Ja idę pogadać z grzybiarzem. Robi się, skinął wspólnik i wskazał ręką kierunek. Konrad ruszył poszukać sprawcy całego zamieszania. Mężczyzna stał oparty o radiowóz, trzymając w obu dłoniach kubek gorącej herbaty.
Dzień dobry panu. Nazywam się Konrad Wrona. Jestem podinspektorem stołecznej policji. Chciałbym zadać kilka pytań. Powiedział tonem niemal automatycznym, wypracowanym przez lata. Słowa te, choć wypowiadane setki razy, zawsze wywoływały u rozmówców zupełnie różne reakcje. Dzień dobry, Bogdan Drostek, odezwał się mężczyzna, biorąc delikatny łyk gorącego napoju. Proszę opowiedzieć mi po kolei przebieg zdarzeń. W jaki sposób znalazł się pan w tym miejscu? Tak jak już mówiłem pańskiemu koledze. Grzybiarz zerknął na posterunkowego stojącego obok. Przyjechałem na grzyby. Jest sezon na prośnianki, a w tych lasach zawsze był największy wysyp. Sezon na co? Zapytał Wrona ze zdziwieniem. Na prośnianki, po waszemu gąski. U nas mówi się prośnianki. Okej, proszę kontynuować. A więc przyjechałem do Chojnic o siódmej rano i zaparkowałem samochód przy plebanii. Stamtąd ruszyłem w kierunku małego zagajnika za cmentarzem. Zawsze było tam mnóstwo grzybów, ale tym razem gówno znalazłem. Postanowiłem pójść dalej, za polanę, w stronę lasu państwowego. No i tam zaczęły się łowy. Prośnianki rosły w koloniach po kilkanaście sztuk. Mówię wam, w jednym miejscu można było wykosić dziesięć, piętnaście okazów. W jego głosie wyraźnie brzmiało podekscytowanie.
Konrad pomyślał, że facet opowiada o zbieraniu grzybów jak o polowaniu na grubego zwierza. No i chodziłem tak od kolonii do kolonii dobre dwie godziny. Uzbierałem prawie cały kosz, ale straciłem trochę orientację w terenie, powiedział siorbiąc herbatę. Wtedy wyszedłem na tę polanę i zobaczyłem starą chatę na wzniesieniu. Pomyślałem, że zapytam tubylców o najkrótszą drogę z powrotem do Chojnic. Zmęczony już byłem, a kosz trochę ważył. Drzwi były uchylone, więc zapukałem. No ale w takich chatach można pukać i pukać, a hałasu z tego żadnego. Wszystko tłumią te stare dechy. Zajrzałem więc do środka, wołając dzień dobry. No i zobaczyłem. Urwał. Zobaczył pan Denata? Tak, wisiał tam, w tym smrodzie. Cofnąłem się odruchowo do tyłu. Mało nie spadłem ze stopnia wejściowego. Jak żyję sześćdziesiąt lat, jeszcze takiego paskudztwa nie widziałem. Mówię wam, cały czas czuję ten smród. Co było dalej? Zapytał podinspektor nieco łagodniejszym tonem. Dalej zacząłem szukać telefonu w kieszeni. Chodziłem jeszcze z dziesięć minut, żeby złapać zasięg, no i zadzwoniłem do was. Odebrała jakaś pani, zapytała, czy jestem bezpieczny i kazała czekać na przyjazd służb. A potem to już sami wiecie. Delikatny deszcz zaczął zacinać raz z jednej, raz z drugiej strony, pchany niespokojnym wiatrem. W porządku, nie będziemy pana dłużej męczyć. Jutro ktoś zadzwoni w sprawie złożenia pełniejszych zeznań na mokotowskiej komendzie. Posterunkowy weźmie od pana dane kontaktowe.
Czy w tej sytuacji mogę liczyć na podwózkę do Chojnic? Samochód mam z pięciu kilometrów stąd, a zaczęło padać. No i zobaczyłem to, co zobaczyłem, a... Jasne, przerwał Wrona. Wiedział, że po takim widoku myśl o samotnym powrocie przez las musiała wywoływać u grzybiarza dreszcze. Ciekawe, kiedy teraz wybierze się na grzyby, pomyślał, po czym zwrócił się do posterunkowego. Po spisaniu danych odwieź pana do samochodu. Robi się, odpowiedział, otwierając drzwi radiowozu. Konrad wyjął paczkę Marlboro, wysunął jednego papierosa i udał się w ustronne miejsce z boku chaty z zamiarem oddzwonienia do byłej żony. Cześć. Dzwoniłaś, powiedział głosem pozbawionym emocji. Mam nadzieję, że pamiętasz o jutrzejszym dniu i nie zawiedziesz ponownie swojej córki, burknęła Kaśka, a w jej głosie słychać było wyraźną pretensję. Wrona mocno się zaciągnął, zanim odpowiedział. Od rozwodu minęły dwa lata, jednak czas nie złagodził smutku ani żalu, które wciąż przepełniały jego byłą żonę. Za ich rozpad winiła Konrada w stu procentach. Rozmowy między nimi były krótkie, urwane, ograniczone do kilku zdań przez telefon. Na żywo nie rozmawiali od rozprawy, podczas której przyznano Konradowi możliwość widywania córki w każdy weekend, co ze względu na pracę bywało różnie. To właśnie jego zawód był główną przyczyną nieudanego małżeństwa. Kaśka nie mogła pogodzić się z tym, że praca zawsze będzie na pierwszym miejscu, że ona i córka schodzą na drugi plan, że faktycznie wychowuje dziecko sama. Rozwód zakończył piętnastoletnie małżeństwo, bez krzyków, płaczu, scen. I może właśnie ta chłodna cisza bolała ją najbardziej. Tak, pamiętam. Będę po Ole o dziesiątej, odpowiedział Konrad, maszerując wzdłuż chaty. Rozmowa zakończyła się tak jak zawsze, bez cześć, bez do widzenia. Po prostu głucha cisza w słuchawce oznajmiła, że po drugiej stronie już nikogo nie ma. Deszcz rzęził coraz mocniej, jednak Konrad postanowił odpalić kolejnego papierosa. W środku izby Mielcarek z ekipą rozpoczęli już oględziny miejsca zbrodni, wykrywanie, zabezpieczanie i wstępne badanie śladów kryminalistycznych. Chata z zewnątrz wydawała się znacznie większa niż wskazywało na to rozmieszczenie dwóch małych pomieszczeń w środku. Ta sprzeczność przykuła uwagę śledczego. Konrad zgasił papierosa na wilgotnej ściółce. Podszedł do budynku i długimi krokami zaczął odmierzać długość ściany frontowej. Mierzyła około dziesięciu metrów, a krótsza jakieś sześć. Dawało to sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Tymczasem wnętrze nie przekraczało czterdziestu pięciu. Gdzie zniknął brakujący metraż? Obliczenia były oczywiście przybliżone, ale i tak skłoniły go do ponownego zlustrowania wnętrza.
W izbie zakapturzeni kadeci w maskach F F P krzątali się po pomieszczeniu, zabezpieczając potencjalne dowody. W rogu stał Marcin, oparty o pożółkłą ścianę, przyglądając się pracy ekipy. Mielcarek nadzorował działania, przyklejając karteczki z numerami na rzeczach, plamach i innych elementach mogących pomóc w ustaleniu, co tu zaszło. Numerków były tylko trzy. Pierwszy oznaczał ciemną kałużę pod wisielcem, drugi skrawek materiału leżący pod stołem, trzeci klamkę drewnianego okna. Macie coś? Zapytał Wrona z powątpiewaniem. Ciężko powiedzieć. Wygląda na to, że oprócz Denata nikt tu nie był od co najmniej kilku lat. Nie ma żadnych odcisków, poza tymi na klamce okna, ale do nich twój kolega zdążył się już przyznać, odparł Stanisław, rzucając surowe spojrzenie na Michała.
Ktoś musiał się tu nieźle napracować. Zatarł wszystkie ślady, zauważył antropolog. Czyli wykluczasz samobójstwo? Zapytał Marcin, odsuwając się od ściany. Bez wątpienia. To nie było samobójstwo. Podejdźcie, coś wam pokażę. Inspektorzy ruszyli w kierunku zwłok. Spójrzcie, powiedział Stasiek, wskazując na potylicę ofiary. Mężczyzna został uderzony ciężkim, tępym narzędziem w tył głowy. Nie wiem, czy to właśnie spowodowało śmierć, ale sądząc po wgnieceniu czaszki, na pewno się do niej przyczyniło. Ciało jest ubrane, a rozkład dosyć zaawansowany, więc cokolwiek więcej będę mógł powiedzieć dopiero po sekcji w prosektorium, na którą zgodę musi wyrazić prokurator Gabryszewski. Kiedy mógł nastąpić zgon? Wtrącił Marcin. Złapaliśmy kilka much i pobraliśmy larwy do ekspertyzy. Biorąc pod uwagę ich wielkość, żerują już dobry tydzień. Mamy październik, w nocy są przymrozki, więc rozkład mógł przebiegać wolniej. Więcej powiem po sekcji, odparł Mielcarek, kucając przy czarnej mazi pod denatem. Wrona postanowił podzielić się z partnerem swoimi przemyśleniami. Nie dlatego, że zależało mu na jego opinii, raczej chciał wypowiedzieć je na głos. Nie uważasz, że pomieszczenia są jakby za małe względem całego budynku? Grube ściany i tynki mogą sprawiać takie wrażenie optyczne. Nie czekając, aż Marcin skończy, Konrad podszedł do starego regału stojącego przy wejściu do drugiego pokoju. Przykucnął, otworzył drzwiczki, w których oprócz kurzu, pajęczyn i robactwa nie było nic. Wstał, zrobił kilka kroków w tył i drapiąc się po policzku rzucił. Chodź, pomożesz mi przesunąć tego starocia. Marcin spojrzał na niego ze zdziwieniem, lecz szybko podszedł i chwycił za bok mebla. Doskonale wiedział, że jeśli Konrad mówi takim tonem, dyskusja nie ma sensu. Trzeba wykonać polecenie. Regał był nadzwyczaj ciężki, a nierówna drewniana podłoga zwiększała tarcie. W końcu zawołali jeszcze jednego kadeta, by pomógł. Po chwili mebel udało im się przesunąć.
Mogę wiedzieć, co masz na celu, przestawiając meble? Bo chyba nie chodzi ci o feng shui, zapytał sapiens Marcin. Stanisław, stojący kilka kroków dalej, odezwał się nagle. Coś jakby zamurowane wejście. Widząc niezrozumienie w oczach kolegów, doprecyzował. Na ścianie widać prześwitujące cegły w kształcie jakiegoś otworu. Faktycznie, tynk na ścianie za regałem był wyraźnie świeższy niż na pozostałych. Macie tu jakieś kilofy albo chociaż młotek? Zapytał Wrona. Nie jesteśmy ekipą remontowo-budowlaną, ale coś się znajdzie, odpowiedział Mielcarek i posłał jednego z ludzi do busa. Po chwili kadet wrócił z kilkukilogramowym młotkiem i folią, którą szybko rozłożyli pod ścianą. Już pierwsze uderzenie wybiło dziurę w cienkiej ściance. Po kilku kolejnych powstała szczelina na tyle duża, że dorosły człowiek mógł bez trudu się przez nią przecisnąć. Wrona wziął latarkę od jednego z mężczyzn w kombinezonie, włożył ją między zęby i na czworaka zaczął przechodzić przez otwór. Pomieszczenie po drugiej stronie było puste. Oświetlił ściany. Poza pożółkłymi plamami nic tam nie było. Za to na podłodze znajdowała się zardzewiała metalowa klapa, zabezpieczona grubym łańcuchem i kłódką. Konrad krzyknął przez dziurę w ścianie. Podajcie ten młotek! Po chwili wraz z młotkiem przez otwór przecisnął się Michał. Kłódka była stara i zjedzona przez rdzę, więc jedno mocne uderzenie wystarczyło, by ustąpiła. Ostrożnie podnieśli kwadratową klapę. Wlazłem za tobą przez tę dziurę, ale tam w dół nie mam zamiaru schodzić, zdeklarował się wyraźnie przejęty młodszy podinspektor. Spokojnie, sam tam wejdę. Ty trzymaj klapę, żebym miał jak wyjść z powrotem. Słowa te wywołały widoczną ulgę na twarzy Michała. Konrad poświecił latarką w głąb otworu. Dno było jakieś dwa metry pod nimi. Na bocznej ścianie znajdowała się metalowa drabinka, na którą Wrona ostrożnie postawił stopy. Michał przejął latarkę i oświetlał mu drogę w dół. Wszystko szło sprawnie do momentu, gdy mokre podeszwy dały o sobie znać. Pośliznął się na przedostatnim szczeblu drabinki. Konrad runął na ziemię, uderzając głową o coś twardego. Wypadł poza obszar oświetlany przez latarkę. Wokół panował całkowity mrok. Oszołomiony, wciąż leżąc na ziemi, wymacał w kieszeni swoją niezawodną naftową zapalniczkę i odpalił ją, by sprawdzić, z czym zderzył się jego łuk brwiowy, powodując delikatne rozcięcie. Kurwa mać! Krzyknął, a zapalniczka wypadła mu z dłoni i zniknęła w ciemnej otchłani. Podaj mi latarkę! Zawołał do partnera trzymającego metalowe wieko.
Płażyński przykucnął przy otworze, wciąż podtrzymując klapę jedną ręką, po czym rzucił w dół zapaloną latarkę. Wrona natychmiast oświetlił miejsce, gdzie leżał przedmiot, w który uderzył. Liczył, że to, co ujrzał przy słabym świetle zapalniczki, było jedynie złudzeniem. Niestety, światło latarki rozwiało wszelkie nadzieje. Przed nim leżała czaszka. Szczerzyła się niekompletnym uzębieniem. Patrzyła pustymi oczodołami w przestrzeń, jakby drwiła z intruza, który wtargnął do jej królestwa.
Zwykle opanowany Konrad poczuł, jak zimne krople potu spływają mu po plecach. Puls przyspieszył, oddech stał się płytki. Minęła chwila, zanim zdołał się uspokoić na tyle, by znów podnieść latarkę. Skierował światło na całe pomieszczenie. Piwnica miała około siedmiu metrów długości i czterech szerokości. Ze ścian wystawały zbite ze sobą długie deski, przypominające półki na przetwory, z tą różnicą, że były znacznie szersze, niż wymagałoby tego trzymanie słoików. To, co znajdowało się na półkach, sprawiło, że krew odpłynęła mu z twarzy. Śnieżno-białe, ostre niczym sztylety kości leżały rozrzucone po całej długości drewnianych desek. Wrona poczuł uczucie, którego nie doświadczał od lat. Dawno zapomniał, jak smakował strach. Prawdziwy, obezwładniający, instynktowny. Nic ci nie jest? Co tam zobaczyłeś? Zawołał Marcin, kurczowo trzymając klapę. Przez zaciśnięte gardło Konrad zdołał wymówić tylko jedno słowo. Śmierć.